Siema, z tej strony Sandal, witam was w kolejnym odcinku i już dzisiaj wbijemy sobie, proszę Państwa, szósty poziom wyczynów. W ostatniej aktualizacji Supercell właśnie wprowadził wyczyny, rekordy, czy jak kto to nazywa. No i proszę Państwa, brakuje mi 330 tych takich punktów i będę miał szósty poziom razem z nową battle kartą, a więc naprawdę spoko. Mamy dwa rodzaje wyczynów, tak jak masterki, czyli na przykład wygraj 100 bitw z 8-bitowcem, ale mamy też wyzwania w stylu grając jako Ali wyeliminuj 3 zadymiarzy jednym superatakiem w klasycznym trybie starcie solo. No i ja właśnie dzisiaj wykonam kilka tych zadań, żeby wbić szósty poziom właśnie tych rekordów. No i naprawdę dużo tych rekordów zobaczyłem, no i właśnie ten rekord z Ali wydaje się dosyć prosty, więc spróbujemy wyeliminować 3 zadymiarzy jednym superatakiem w trybie solo. Zostawcie lajka, suba, pamiętajcie, filmy codziennie o 15:27 przez cały lipiec. No ja lecę sobie na solo, no i próbujemy zrobić ten niesamowity rekord. Dobra widzowie, pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić w gierce, to na pewno naładować, proszę Państwa, ulta, bo musimy to zrobić jakby 3 kile w trakcie ulta. Więc dobra, dojeżdżamy tego gasa, powinien nam ult. Nie, nie mam jeszcze ulta. Kurde, bardzo mało ulta mi się naładowało. Nawet nie wiedziałem, że ta zadymiara tak mało ulta ładuje. Mamy 4 cuby w tym momencie i 7 zadymiarzy. Potrzebuję, żeby nie wszyscy od razu zginęli. Dobra widzowie, podjeżdżamy Tomek moim zdaniem... O kurde. Okej, mamy ulta i musimy wszystkich chyba teraz wyeliminować. Muszę się uleczyć i zebrać jakoś 3 osoby. Okej, tam są dwie. I spróbować wszystkich jednym ultem. Zobaczymy, to wygląda na ciężkie wyzwanie. Serio? To szczerze mówiąc to może długo zająć. Naprawdę. No niestety te rekordy takie są. No niestety te rekordy takie są. Dobra, wciskam ulta i lecimy. Aha, dobra. Nie, nie. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, dobra. Ogólnie w lewym górnym rogu w tym momencie, albo w lewym dolnym, nie wiem, gdzieś macie ile, proszę Państwa, prób na każdy rekord, a więc teraz jakby druga próba, no i zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo mam 23 rangę, jeszcze na Ali nie jestem zbyt wysoko. Dobra, jest jakiś ból, co ma pierwszy poziom rekordu. No, kogoś muszę stąd dojechać na pewno, okej, Edgar. Kurde, powinienem chyba na początku tych gierek bardziej ich jakby nie od razu ich pokonywać, tylko bardziej ich, wiecie. O, ulecz się, ja ci jeden hit zadam. O, trudne się wylosowało. No widzowie, <laughs> nie wiem czy to w ogóle na normalnych playerach zrobię, czy na botach moim zdaniem. Można by spróbować też na botach. Ale dobra, pierwsze spróbujmy na normalnych graczach. Moim zdaniem, jakbyś to robił na botach, to się nie powinno liczyć, bo to jest takie trochę unfair, że jak ktoś ma all 1000, no to nie jest w stanie w ogóle tego zrobić, co nie? No w sensie jest w stanie, ale ma dużo ciężej, to jest bez sensu. Dobra. Nie!
Dobra, ja nie wiem, jak ja mam ten rekord zrobić. To jest jakiś najprostszy rekord, a ja się z tym męczę. A widzowie, potrzebuję 330 punktów, a ten rekord jest za 100, a więc problem. Dobra, mamy boty, mamy boty, widzowie. Na botach to moim zdaniem, jak ja tego nie zrobię na botach, widzowie, to nie wiem co. Dobra, widzowie, bo te boty szybko mogą zginąć. Muszę szybko wziąć parę cubów i naładować ulta. Bo jest 7 osób, czyli 5 innych jakby jest wrogów. Muszę znaleźć więcej botów. Gdzie są... Dobra. Tu idzie coś. Tu gdzieś jest Ash. Rozwal to. O, widzę Asha, dobra, spoko. No nie! Aha! No nie, widzowie, ja tego nie zrobię. Potrzebuję trzech tu zebrać. Gdzie idzie ten Chester? Przede wszystkim to potrzebuję mieć ulta. Mam ulta. Dobra. Wszystkie te trzy boty się muszą tutaj zebrać. Chodźcie, ja tu stoję, chodźcie. Dobra, to jest ciężkie. Gdzie jest ten trzeci zadymiarz, stary? Nie ma go. No nie bijcie się, no nie. Dobra. Wjeżdżam tu, no trudno już. No nie, nie, nie. Nie, no to nie ma sensu, stary, jakieś rekordy wymyślili, no to jest useless, no. Nie. A to za jednym superatakiem to trzeba? Czy to w gierce po prostu używając superataku? Nie wiem. Jakaś Penny się stary chowała. No nie, no niestety, no nie udało się. Chyba że nie wiem. Muszę jeszcze raz to przeczytać, czy jak to na pewno działa. Grając jako Ali wyeliminuj trzech zadymiarzy jednym superatakiem. O, to widzowie, myślę, że zleci, nie wiem, z 2 godziny zanim to zrobię. Dobra, widzowie, biorę te dwie skrzynki. Trzeba szybko sobie na... O kurde, max. Dobra, na niej sobie naładujemy łatwo ulta, moim zdaniem. Raz. Uciekam. Nie wiem, dojadę teraz. Nie! Zostaw mu... Dobra. Nie no i czemu to jest takie... Nie no, nienawidzę tego ładowania ulta. On jest jakby taki, że się... Okej, że się zatrzymuje, widzowie. Dobra, mamy ulta. Teraz trzy osoby. Kurde, dużo jest strasznie tych ali tutaj na lowpuchach. To nie wygląda dobrze. Może na high by się to nawet lepiej robiło. Dobra. O. Daj to. Nie, quituję to. Jakieś rekordy. Po co ja to robię? I tak bym to kiedyś wbił. To jest jakiś useless. Dobra, widzowie, zobaczymy, zobaczymy. Naprawdę mam nadzieję cokolwiek tutaj zrobić, bo... No nie wygląda to na razie dobrze. Nie wiem, ile już prób było, ale dużo. No i co? Okej, Bonnie teraz OP. Uciekam. Zobaczymy, tu próbuję...
Tak chillowo. Nie zabiję jej. Okej. Mam rage'a. Jest? Nie? No nie, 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 no nie, no co to jest? No co to jest? Widzowie, no nie, no nie, no nie. No to nie ma sensu, no. O. Dobra, jakiś Poco. Za dużo, za dużo cubów ma. A ja nie mam tego ulta, bo mam ten, nie wiem, 2%, co mi brakuje do tego ulta. To jest tragedia. Dobra, ja tu poczekam. Dobra. Okej. Trzy osoby są. Jak wszystkie trzy wyeliminuję na jeden super atak, to jest W. Ult? Szybko tego Poco. No nie. No i skończył się ult. Jak ja mam to by musiało być idealne jakieś lobby, żebym ja jednym super atakiem trzech. Dwóch to podejrzewam, że to jest szczyt, szczerze mówiąc. No to nie ma szans trzech. Jednym super atakiem. No nie. Co innego, nie wiem, trzech super atakiem. Ogólnie, jak masz super atak, co nie? A co innego jednym trzech wyeliminować. To albo trzeba mieć farta, albo na wysokich puchach, a ja gram na 25 randze, albo czwartej nawet. No nie, no nie, dobra, spróbujemy ten rekord robić, ale na razie to widzowie nie wygląda dobrze, nie wygląda dobrze. Możliwe, że ten odcinek będzie giga długi, jak to tak idzie, a to jest rekord o 100 punktów, potrzebujemy 300. 330 w ogóle. O nie, stop. Nie, nie, no quituję tą grę, no przecież te rekordy to jest jakaś żenada. No i to jest najprostszy. Rekordy są wyeliminuj 5 zadymiarzy przez ścianę używając super ataku Meeple. No przecież te rekordy to są jakieś upośledzone. No nie wiem, wyeliminuj 6 przeciwników na max range Piper na starciu solo. No to przecież to, ja nie wiem, nie mam pytań. Okej, wydaje się te lobby jakieś słabe. Może się uda, może się uda, proszę państwa. Ej, szczerze mówiąc, to te questy w ogóle nakłaniają do teamowania się. W sensie, jakbyś się steamował z trzema osobami, żeby zrobić tego questa, no to jest inne, no to jest inne, no to jest inne, no dobra. Spróbuję się naładować na tym Stu, ale nie sądzę, że się uda, w sensie nie wiem. Okej, Stu maloła, naładuję się na nim. Ale to cały czas jest tylko naładowanie Dobra. Poddaję się, poddaję się, quituję tą grę! No kto te wyczyny wymyślił, jest jakiś inny. No nie wiem, ja jakiś tydzień temu próbowałem zrobić ten wyczyn z Doge'em. 4 razy chyba, albo 5 razy odrodzić tego teammate'a na duo. Robiłem to chyba, nie wiem, z kimś tam to robiłem i nie wiem, nie zaliczyło mi tego, bo chyba nie wygrałem czy coś. To te wyczyny to tak nie mają sensu. Jeszcze trzeba chyba wygrać, jeszcze ileś tam obrażeń zadać, to nie ma sensu. Nie wiem, nie mam pytań. W ogóle lagi mi odpaliło. Zarąbiście.
Okej, widzowie, te lobby się wydaje, szczerze mówiąc, easy, a więc spróbujemy coś zrobić. Ten Colt to nie wiem co. Tylko że on mi nawet ulta nie naładował. No i to jest problem z tymi ludźmi, no. Powinienem go jakby oszczędzić i po prostu go bić. Chwilę, co nie? Mam takie wrażenie. Dobra, Oli jakiś. To są boty? To nie są boty. Czy to są boty? Nie wiem, czy to są boty, czy nie. Nie wiem. To chyba nie są boty. Nie no, bo poprzednią rundę wygrałem. Tak mi się wydaje, że nie. Do bóla to jest ryzykowne, ale potrzebuję tego ulta. No i GG, no i tak zwane GG, no. Nienawidzę, nienawidzę tych wyczynów. Ja nigdy więcej z tego odcinka nie robię, przysięgam. Dobra. On ma dojazd, moim zdaniem. Weźmy sobie cuba, dwa cuby. On ma dojazd, moim zdaniem. Tylko on ucieka, jest 8 osób, zaraz będzie 7, 6 i już ten rekord nie ma sensu. No to jest useless. Ja chyba muszę celowo przegrać, żeby na boty grać, bo nie wiem, nie widzę innej opcji. Dobra. Widzę inną opcję. Nie, nie. Bro, co tu się dzieje? No nie, no nie. Ale ja przypomnę, muszę 330 tych punktów, czyli muszę jeszcze cięższy quest za 250 wziąć. To jest tragedia. Dobra, na tej Jackie się naładuję. Dwa. Uciekam. Wracam. Lecz się. Dobra, możemy ją dobić. Teraz mamy ulta. Muszę trzy jakby osoby razem jakby zebrać. I będę miał trzy fragi. Tylko boty to jeszcze szybciej giną. Jest top 5, kurde. Tu jest Nani. Gdzie jest druga osoba? Idę na mida. Ten Nani za mną idzie. Okej, jest Juju. To są dwie osoby cały czas. Nie, no nie. Nie chcę go zabić, ale on mnie zabije zaraz. No nie! Okej, tu jest Pam. Okej, trzy osoby są. Nie bijcie się. No nie, no nie. Zostaw. No nie! Nie wytrzymam z tym. No jaki to ma sens? No i co, nawet jak ja dojadę dwie osoby, choć tego nie zrobię, bo mnie zaraz jakiś bot zabije, no to to nie ma sensu, no to nie ma sensu, chłopie. Trzeci bot to w strefie zginął, a normalni ludzie to, ja nie wiem, to jest Supercell, weźcie to usuńcie, bo to jest tragedia narodowa, co? Ja nie wiem, no w sensie to pewnie jest możliwy quest, ale ja nie wiem, nie widzę sensu robienia tych questów, jak to daje 100 punktów, gdzie potrzebujesz chyba 20 tysięcy, żeby jednego battle carta, a dosłownie to ci daje jakiegoś brzydkiego battle carta, którego nigdy nie użyjesz, w sensie, no halo, to powinno cokolwiek dawać, jakieś, nie wiem, fajne emotki, spraye, coś, co byś mógł się flexować serio, a nie battle cartem, co wygląda jak, nie wiem co, sława jest dużo lepsza. Jak masz sławę, to ci daje ikonki, emotki i jeszcze ci daje dobrego battle carta, nie? Dobra, chyba tego Griffa dojadę, będę miał ulta wtedy, ale On też będzie miał ulta. Dobra, to było... No i trzy osoby, widzowie. No i tak to mija, jak od razu charge'uję na kogoś, naładuję ulta, to ginę, a jak gram normalnie, no to już jest mniej osób i jest tyle. Po prostu to jest bez sensu i useless i tyle. No chyba, widzowie, chyba tego nie wbiję na dzisiejszym odcinku. No myślę, że nie wiem, z 10 razy jeszcze spróbuję i tyle, bo to dla mnie nie ma po prostu sensu przegrywać ciągle, albo nawet i wygrywać i na ulcie jednego albo dwóch zadymiarzy, bo to dramat jest jakiś, nie wiem. Może są jakieś prostsze questy, ale wszystko patrzyłem mniej więcej, no i się nie wydaje tak, żeby jakieś questy były prostsze. Na przykład grając jako Bull odepnij 8 zadymiarzy na starcie solo, czyli to jest do teamowania. Teamujesz się, ładujesz ulta, odpychasz. Teamujesz się, ładujesz ulta, odpychasz. No tego się... Podejrzewam, że to jest 3 razy trudniejsze zrobienie bez teamowania. To przecież to jest... Ja nie wiem. Ta gra nie ma logiki. Na nokaucie 8 razy odepnij zadymiarzy. Jak dwie rundy fajnie wygrasz. Jezu, to byś musiał odpychać, nie zabijać i tak cały czas farmić na nim. Na nokaucie, rozumiesz to? To jest bez sensu. To jest niemożliwe jakieś. Okej. Jak ja mam ogłuszyć trzech zadymiarzy przy użyciu jednego superataku? Ktoś mi to wytłumaczy? Aha, jakby stali trzej tak totalnie close przy sobie. No ma to sens rzeczywiście na nokaucie. Też za pomocą jednego superataku tak można zrobić. Myślę, że ma to sens, naprawdę. Questy są bardzo, bardzo łatwe. No tak, cycle hiperdoładowania. Przypomnę, że hiperdoładowanie Chestera, właśnie cycle dostał nerfa jakieś 2 tygodnie temu, a więc też mocne. Jednym superatakiem 15 tysięcy? To jest dużo. No nie wiem, to też wygląda na dziwne. No i to próbowałem ostatnio i mi nie zaliczyło, choć to zrobiłem, więc no GG. Grając jako Edgar wyjmuje trzech zadymiarzy w 5 sekund. No jakbyś kampił, skoczył, no jest to możliwe, ale to też nie jest proste. Ogłusz trzech przeciwników jednym super atakiem dwa razy w jednym meczu knockout. GG, dziękuję. Grając jako Jay Young ulecz. Co? To jest łatwe. Ej, Jay Young moim zdaniem jest easy. Nie wiem, tak I feel like Jay Young easy, naprawdę. Spróbujemy. Ja go mam na 1000, najwyżej spadnę, no trudno. Czego się nie robi dla rekordów. Ja bym to zrobił solo, duo i trio. No i w tym momencie mam 300, potrzebuję 330. No nie wiem, nie wiem. Dobra, teraz się, widzowie, trzeba skupić i zobaczymy. Może coś z tego wyjdzie, może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. Dobra, Shelly jakaś jest. Ale to mi się automatycznie to... Dobra, ja mogę nawet to chyba w strefie robić. To jest double moim zdaniem. W sensie trzymam się tu, robię ten rekord. 10 tysięcy. Będę to liczył, będę to liczył.
Kalkulator sobie, dobra. Okej, tyle starczy chyba. Hop. Kalkulator. To się dzieje, widzowie, to się dzieje. To wygląda jak easy record. Plus. A to w sumie można liczyć, bo to są takie dosyć easy liczby. Dobra, speeda biorę. Muszę tam dotrzeć. Jest powyżej 1000. <laughs> Mocny poziom trzymają te puszki. Powyżej 1000, naprawdę. Puszki są, widzę, mocny poziom. Jak to 900 tylko? Ale scam. 4500 tylko, to jest akurat... Aha, jak ja atakuję, to mi się nie ładuje ult. To też jest zwalone trochę. Okej. Teraz wychodzę. Leczę. 1800. 6300 mamy, widzowie. 6300. To jest do zrobienia. Tylko znowu muszę 1800. Teraz. Tak? 1800? Okej. Dobra, dobra, to się dzieje, to się dzieje. Dwa razy jeszcze tak muszę zrobić. To widzowie się dzieje. Dobra, to jest nieporównywalnie lepszy rekord niż tamten. Jak ta Shelly mnie nie zabije, to robię. Yes, let's go. Laścik, widzowie. 100 HP jeszcze. Ale to muszę dwa ulty, bo za pomocą super ataku, dobra. Uff, boję się, widzowie. Mam stresa, szczerze mówiąc. Nie, nie, szczerze mówiąc, te rekordy są strasznie niezbalansowane. Jednym, proszę Państwa, 11 700. Udało się. Jedne są jakieś niemożliwe za 100 punktów, a potem masz Jay Younga, co jest bardzo możliwe. Naprawdę nie rozumiem tych rekordów. No wiadomo było, że ono tu przyjdzie. No spoko, no spoko. Okej, chyba to wykonaliśmy. Jak my tego nie wykonaliśmy, to nie wiem, ale wszystko mam policzone dobrze na kalkulatorze? Nie. Co? Grając jako Jay Young, ulecz o 10 tysięcy punktów życia. Co ulecz? No siebie chyba. Ulecz o 10 tysięcy punktów życia w jednym meczu. Zrobiłem to. 1800, potem 1800, potem 900, 1800, 1800, 1800 i 1800. Aha, no nie, no nie, to mi nawet nie zalicza, widzowie. No, przykro mi, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jestem już zrage'owany mocno. Gram nie wiem ile. Ile jest na nagrywaniu, czekajcie. Jest na nagraniu 27 minut, a więc o, idealna w sumie pora, żeby zakończyć ten odcinek, ponieważ filmy są codziennie o 15:27, a więc pamiętajcie to, widzowie, codziennie 15:27. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka, suba i w komentarzu możecie w sumie napisać, jakie są, jaki rework by mógł być do tych rekordów. No bo w sensie niektóre są możliwe, no ale jak sami widzieliście, uleczyłem się o 10 tysięcy punktów życia, powinno mi to zaliczyć, a to nie wiem, dlaczego mi nie zaliczyła, więc nie ma to za bardzo sensu. No ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. 15:27 jutro. Siema następnego.